Serwusik. Głośniczek, a nawet i głośnik G D N trzydzieści przez osiemdziesiąt przez dwa na podwójnym magnesie. Dzisiaj będzie odcinek dotyczący, jak wymienić membranę z tego głośnika, bo jak sami możecie zauważyć, tutaj w tym miejscu jest to załamane. Więc membrana kwalifikuje się do wymiany tylko i wyłącznie i pokażę właśnie w poradniku, jak to zrobić metodą e, taką domową w domu, w zaciszu domowym. Ale mili Państwo, tutaj trzeba zaznaczyć, że nie biorę odpowiedzialności za ewentualne złe naprawy, żeby coś Wam harczało, nie harczało przy wymianie membrany. Robicie to na swoją odpowiedzialność, to po pierwsze, aby potem nie było do mnie pretensji, więc proszę się dwadzieścia osiem razy zastanowić, czy dajecie radę przy wymianie właśnie membrany i ogólnie przy naprawach głośników. Jeżeli nie czujecie się na siłach, to możecie zlecić to komuś innemu. Więc jak mówię, czujesz się na siłach, masz miejsce, masz chęć, masz gdzie to zrobić, to każdy sobie może to zrobić samemu w zaciszu domowym. A więc przechodzę do tego odcinka. W takim razie proszę sobie włączyć yy, tutaj hot aira, hot air. Ustawimy sobie na około stu stopni. Jest, jest. I należy wykleić kopułkę przeciwpyłową, aby się dostać do samego karkasu cewki. Wiadomo, to tam trzeba będzie odlutować i tak dalej, i tak dalej. Jak odkleić kopułkę, to już macie taki film. Zapraszam do obejrzenia. Jak wymienić kopułkę w przetworniku elektroakustycznym, głośniku dynamicznym. A więc, dobra, oczywiście musiało wszystko spaść, ale śrubokręt niech sobie leży, chociaż go podniosę, bo nie wiadomo co jeszcze, na co się przyda i tak dalej. Oczywiście mi tu hot air musi. Dobrze, podgrzewamy to miejsce około stu stopni i rozklejamy klej za pomocą tego nożyka. To jest introligatorski, czyli wiadomo, pod wpływem temperatury on się nam ładnie poddaje. Więc jedziemy z tym koksem. Ok, jesteśmy. Troszeczkę małe problemy techniczne. Tutaj nie ma co się cartolić, bo tak naprawdę ta membrana jest do wymiany, jak same, jak sami widzicie, mili Państwo, więc y, jedziemy sobie.
O, rozklejamy. Wiadomo, gdyby to była idealna membrana, wtedy bym nic tutaj nie robił, ale wiadomo, że trzeba to zrobić dobrze, więc dobrze to należycie to właśnie w taki nie inny sposób. Kopułek mam zbyt dużo takich, żeby ona poszła do... żeby na coś się to przydało, ale mówię, jeśli ktoś chce, to bardzo proszę, tutaj nie ma co się yy, cartolić z tym, bo na to pół dnia nie mamy, chyba że ktoś ma z was, to jak najbardziej, ale widzicie, że ten klej bez problemu schodzi przy podgrzaniu go do odpowiedniej temperatury. Więc dookoła oczywiście rozciąć sobie to ładnie za pomocą tego nożyka. To jest nóż, nożyk do tapet, jak sami wiecie. Wiele razy to mówiłem. Więc okej, już mamy prawie koniec. Proszę bardzo. Jest, jest. O. Tutaj widzę, że to jest klej epoksydowy. Bo butapren to na pewno nie jest. Czyli podgrzewamy sobie ceweczkę i rozcinamy, żeby to równomiernie nam wyszło za pomocą nożyka. Jak mówię, ta membrana już się do niczego nie nadaje, bo ona, widzicie jak ona wygląda. No, po prostu jest to do wyrzucenia. Więc podgrzewając, rozcinamy sobie tutaj taki oto sposób należyty. Pamiętając, żeby tutaj nic nam nie uszkodziło się i tak dalej, i tak dalej. Można spróbować sobie rozpuszczalnikiem to rozmiękczyć, bo do epoksydu jest odpowiedni rozpuszczalnik. I to jest epoksyd, mili Państwo. Sobie tutaj z tej strony spróbuję, niech mi nagrzewa odpowiednio. Mówię delikatnie, bez pośpiechu, tak żeby się nam to nie rozwarstwiło.
Aby sobie ułatwić, to można sobie to rozciąć i dopiero wtedy czyścić membranę, karkas cewki, przepraszam, z kleja. Należy pamiętać, żeby nam cewka tutaj nie chodziła, bo ją możemy yy, uszkodzić w należyty sposób, żeby to nam nie powodowało jakichś udziwnień. Okej, mielibyśmy to. Tak jest, jest, jest. I ceweczkę widać, że mamy to sobie już zrobione. Mianowicie tutaj trzeba to ładnie usunąć, wyczyścić to. Karkas jest aluminiowy. Następnie wyczyszczę sobie ładnie dookoła kosz z, e, mili Państwo, z zawieszenia górnego. Tutaj mogę sobie wyłączyć już e, hot aira. I trzeba to należycie zrobić, e, wkleić potem. E, to ładnie schodzi. Jest tu troszeczkę zabawy, pracy przy tym, ale to jest do zrobienia bez problemu. Resort nie jest odpadnięty, więc go zostawiam, a tu chodzi, żeby tak naprawdę ten głośnik jeszcze działał długie, długie lata. Bo to o to w tym chodzi, nie? Żeby to działało długie, długie lata. Po prostu obcinać, obcinać to ładnie dookoła e, nożykiem do tapet. Można sobie szlifierką e, pomóc. Naprawdę to jest znowu żmudna praca i tutaj trzeba to zrobić z odpowiednim spokojem. Podejść tego na spokojnie. Ładnie to tu powyczyszczać i uważać, żeby karkas sobie nie rozwalić i żeby to było idealnie zrobione. Więc, mili Państwo, to jest według mnie pierwsza część poradnika odnośnie wymiany membrany. Potem akurat będę Wam pokazywał, jak to przykleić, jak to centrować, jak to, jak tamto, żeby to było ładnie, równo, idealnie. Nie będę pokazywał procesu usunięcia yy, zawieszenia, bo te filmy jest tyle tego, że nie tylko na moim kanale, ale po całym internecie sporo, sporo. Więc yy, jeśli do, dotrwałeś do tego momentu, zostaw proszę komentarz w postaci Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw proszę komentarz, takie słowo jak głośnik, po prostu. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego, trzymajcie się, na razisko i hej!